Jakie korzyści z termomodernizacji będzie miała szkoła?
Przede wszystkim bardzo oszczędzimy na rachunkach za gaz, za ogrzewanie. Będziemy mieć szczelne okna, będziemy <clears throat> mieć ładną szkołę, bezpieczną, ponieważ rynny są straszne. Elektryczność, sieć elektryczna też sprawia zagrożenie, więc będziemy mieć ładne, bezpieczne, tanie, nowoczesne warunki nauki w szkole.
Rozpoczynamy pracę w, w dniu przejęcia placu budowy, czyli to jest około za siedem dni. pierwszego lipca wchodzimy na, na teren budowy i mamy sto osiemdziesiąt dni na skończenie całej inwestycji.
Jest okres letni, dobry czas na realizację robót termomodernizacyjnych, elewacji, ciągów zewnętrznych, schodów, murków, to więc mam nadzieję, że skutecznie terminowo wykonawca wykona pracę i szkoła będzie wyglądała nowocześnie, będzie tańsza w eksploatacji i w użytkowaniu, a przede wszystkim to jest też wizytówka miasta. Nasi uczniowie wygrywają olimpiady, są najlepsi, budowlanka jest najlepsza, to więc ja chcę jako prezydent, aby szkoła wyglądała okazale, godnie i nowocześnie.